Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie z gry Borderlands 2, kontynuacji wielkiego hitu sprzed paru lat, hitu, który co prawda nie osiągnął jakiegoś wielkiego sukcesu, ale pozwolił twórcom zbudować silnik, zbudować sobie poletko pod tą produkcję, pod część drugą, pozwoli uzbierać trochę kasy oraz oczywiście nabrać doświadczenia przy tworzeniu tego typu gier. No i zrobili grę Borderlands 2. Borderlands 2 to jest naprawdę gra niesamowita, wciągająca, ciekawie wymyślona, o super grafice. Grafice, która ma ciekawe podejście, bo... Oj, chyba granatem ktoś mnie tu... O! Dobra, szybko umiejętność. Bach, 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 bach. Jak widać, gram Gunzerkerem. Gunzerker chyba tak się nawet nazywa. Czyli takim jak gdyby gościem, który wygląda trochę jak barbarzyńca albo <laughs> inny mięśniak, który potrafi dzierżyć dwie bronie jednocześnie. No i wpada w szał, jak widzicie, czyli korzystam z dwóch broni właśnie w tym czasie jednocześnie. Regeneruje mi się amunicja, mam więcej życia, znaczy regeneruje mi się też to życie.
Handling the Bloodshots all right? They've been trying to take Roland out ever since he kicked their asses out of Sanctuary.
Tak więc naprawdę fajnie. I bawię się tą postacią wybornie. Kurde, ta gra jest tak niesamowita. Ale a propos tej gry, to jest ta gra złożona jak gdyby z dwóch modułów. Pierwszy moduł to jest właśnie taki FPS-owy, czyli muszę dużo chodzić, strzelać, starać się oczywiście trafiać tych przeciwników i tak dalej, i tak dalej. Jak klasyczny FPS, prawda? Każdy, kto gra w FPS-y, wie, czym to się je. Widok z pierwszej osoby i tak dalej. Ale drugi moduł, chyba nawet ważniejszy od tego, to jest gra RPG, czyli zbieranie lootu, zbieranie różnego rodzaju broni, awansowanie na kolejny poziom, zbieranie różnego rodzaju, co my tu jeszcze mamy, jakieś tam dodatki do naszych postaci, nawet mogę wam już pokazać. Czyli oprócz broni mamy jakieś różnego rodzaju modyfikatory pancerza, które wpływają właśnie na pancerz, czyli tam szybkość odzyskiwania tego pancerza, wielkość tego pancerza, opóźnienie, kiedy zaczyna się regenerować ten pancerz, no i jakieś dodatkowe efekty w tym wypadku, kiedy zostanie ten pancerz całkowicie unicestwiony, to wysyła jakąś tam ognistą nowę ognia, taka kula pewnie będzie strzelała, więc to jest fajne, ale mamy różnego rodzaju modyfikatory do klas, możemy sobie zbierać właśnie modyfikatory granatów, czy też pojazdów, więc tu jest sporo takiego grindowania, szukania najfajniejszej kombinacji, najfajniejszej broni, więc to przypomina mi bardzo mocno Diablo, zwłaszcza że bardzo ważne jest tutaj, aby przeciwnik posiadał... Skąd on jest? Tak. Posiadał... Ach, piękny strzał.
posiadał taki sam poziom umiejętności jak i my lub mniejszy, dlatego wtedy będzie nam dużo łatwiej go pokonać. Wow. Tak jak tutaj oni mają 12, ja mam 15, więc powinienem sobie z nimi szybko poradzić. Bo jeżeli spotkałbym przeciwnika, który ma dużo wyższy poziom ode mnie, to powinienem mieć z nim naprawdę duże kłopoty i które powinno się wręcz kończyć się moją śmiercią. No dawaj, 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 dawaj. Tarcza go nie ochroni, bo ta moja broń akurat jest rozpryskowa. Oj, oj, oj. Oprócz tego ważny jest oczywiście dobór odpowiednich umiejętności. Wygląda to bardzo podobnie do gry Diablo. Czyli rozwijamy umiejętności, jakieś tam... Oj, tędy nigdzie nie ucieknę. A co to jest w ogóle, tak z ciekawości? Co to jest? Może to się później otworzy? No właśnie, więc bardzo mi to przypomina taką klasyczną grę RPG, albo nawet hack and slasha, tylko bez <laughs> cięcia i klikania myszką, tylko właśnie w formie granat łap! <laughs> Hahaha. Okej. Jeszcze jest ktoś? No dobra, zobaczmy, jakie bronie wyleciały. Może coś ciekawego mi się przyda. To nie będzie dobre. No i łatwiej to chyba patrzeć po prostu na cenę. Powiem wam, że na wczesnym dosyć etapie udało mi się zebrać broń, która ma aż 1700 kosztuje, a już to jest naprawdę jak na początkowe stadium i wymaga levela 6. To jest naprawdę niesamowita broń. Bardzo mi się podoba. Okej, właśnie, miałem wam pokazać i wam pokażę drzewko umiejętności. Skoncentrowałem się na Rampage, dlatego że wydaje mi się, że to jest najlepsza ścieżka kariery dla Gunzerkera. No i tutaj głównie koncentruję się na tym, aby mieć więcej amunicji, bo amunicji ciągle w tej grze brakuje. I wydłużać sobie stan, kiedy jestem w tym Gunzerkerze. Aktualnie to już aż 42 sekundy. Więc naprawdę jest nieźle. Dobra, jedziemy dalej. Czyli bardzo podobna do gry Diablo. Jeżeli byśmy spotkał, tak jak wspomniałem, jeżeli bym spotkał przeciwnika, który ma dużo wyższy poziom od mojego, to miałbym z nim duże kłopoty. Więc ważne jest tutaj grindowanie i nabieranie doświadczenia, rozwiązywanie kolejnych questów i tak dalej, bo po prostu to się przydaje i pomaga. Przy okazji pomaga również zbieranie, o właśnie, zaglądanie do każdej skrzynki, zbieranie kasy oraz takich eridium. Eridium to jest taka waluta, która się przydaje do tego, aby powiększać sobie magazynek. Jest taki specjalny sklep, który handluje tym eridium. Możemy wymienić to eridium właśnie za powiększony magazynek do danej broni. A to się przydaje, bo w tym momencie, jak widzicie w prawym dolnym rogu, maksymalnie mogę do tego typu rodzaju broni nosić 451, ale ogólnie 700 nabojów.
Wymieniając Eridium mogę później mieć naprawdę sporo więcej, na przykład 1000 albo jeszcze więcej. A że tu jest naprawdę kłopot z nabojami, to się naprawdę bardzo mocno przydaje. Okej, mam oczywiście inne bronie. Aktualnie mogę mieć do 3, to jest chyba taka snajperka. No właśnie, to może wam pokażę. Jeszcze zerknę tylko, na co ona się przydaje. High Effective versus Flesh, czyli dobre dla nieopancerzonego, zwykłego przeciwnika. No, na przykład dla nich. O, widzicie? On się zapala i płonie. A, on burstem strzela, czyli 3 kulki jednocześnie. Jak to możliwe w dwie kulki? Snajperka to burstem strzela? To jest naprawdę niesamowite, to jest tyle broni. O, zobaczcie, no fenomenalnie. On zaraz płonie, więc przeładuję szybko. Twórcy chwalą, że w tej produkcji jest bazylion różnych broni. To jest naprawdę niesamowite. Tu co chwilę spotykamy jakąś nową broń. Na każdym kroku coś ciekawego może nam wyskoczyć i nie ma takiej możliwości, żeby się powtarzały. Znaczy, <laughs> jest szansa, bo bazylion, ale to jest większa szansa, że w Totka wygram niż spotkam drugi raz tę samą broń. A broni są naprawdę bardzo urozmaicone. Na przykład jest taka broń, która przy reloadingu, <laughs> brakuje mi słowa, przy przeładowaniu na przykład wyrzuca daną broń i działa trochę jak granat. Tak się przeładowuje. I potem się materializuje ta broń w rękach gości. No właśnie, co a propos fabuły. Więc tak, ta fabuła też nie jest jakoś mocno porywająca, ale jest naprawdę tona, po prostu tona różnego rodzaju śmiechów i bek.
Hyperion wants Roland bad. Even if they don't buy him from the Bloodshots, they'll be coming for him.
Tyle razy się tu śmiałem z tych wszystkich akcji, jakie tu się dzieją.
You better hurry.
Claptrap, może Roland akurat nie, to postać, którą mam teraz uratować, on jakoś strasznie zabawny nie jest, ale przeciwnicy, NPC-ty, naprawdę tutaj jest tyle śmiechu, więc naprawdę bardzo lubię poczucie humoru twórców. Tylko gra jest w języku angielskim, więc musimy się liczyć z tym, że dobrze byłoby znać ten język angielski, bo na chwilę obecną nie ma żadnego spolszczenia. Jedynka była spolszczona, a dwójka jeszcze nie jest. Może za jakiś czas będzie. Zobaczymy. Okej, tamten ma tarczę. Spróbujemy go tym. Kurde. Strzelają we wszystkie strony. Dobra, zrobimy sobie może tak. No, jest moja najlepsza broń. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. Miazga. Jakby nie było, to ja nie mam wersji tej z preorderowej, czyli ze zwiększonym kluczem, z otrzymanym złotym kluczem do skrzynki, która tam daje jakieś różne fajne efekty. Nie, ja niestety popełniłem błąd i kupiłem, myśląc, że kupiłem preordera, niestety nie kupiłem preordera.
Tak więc nawet tej nekromancki, czy jak ona tam się nazywa, dodatkowej postaci DLC dla osób, które mają preorder, również jej nie otrzymam. O, wow. Czy on jest? Co to, taret jakiś?
Ballbuster for ya!
<laughs> Ale rzeźnia. Trochę pewnie wam się przycina, bo zapomniałem zmniejszyć ustawień, kiedy nagrywam, wolno zmniejszać sobie ustawienia. Ale gra jest naprawdę nieźle. Oj, oj, czas stąd zwiewać. Zwiewać, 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 uciekać, uciekać. Gra jest naprawdę nieźle zoptymalizowana. Wow, ale co tu się działo? Fuck, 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 fuck. No dawaj, dawaj, dawaj. Reload, reload. I Gunzerker. Tak jest, zdychaj, fuck, fuck. Jak widzicie, efektów tutaj jest naprawdę niesamowicie dużo. Ja się tu tak jest czasem się połapać, gdzie co jest, więc najłatwiej po prostu patrzeć na mapę. <laughs> Zresztą to w ogóle taki jest bałagan. Ej, gdzie on jest? Kurde, tu jest, fuck, zaraz umrę. Uciekać, uciekać. Dobra, chwilę zregenerować tarczę. Okej. O, matko święta. Dobra, mam chwilę przerwy, to może się z wami pożegnam w takim razie. Tak więc prezentuje się właśnie Borderlands 2, kontynuacja moim zdaniem wielkiego hitu. Hitu, który, jak mówiłem na wstępie, nie osiągnął wielkiego sukcesu, ale dwójka jest na szczycie sprzedaży i wydaje mi się, że zasłużenie. To jest naprawdę gra, którą myślę, że będę się jeszcze bardzo długo zagrywał i być może pojawi się jeszcze jakiś filmik z tej produkcji. Jeżeli chcielibyście, napiszcie mi w komentarzu, a tymczasem będę się z wami żegnał. Trzymajcie się i powodzenia. Na razie.